Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Ile informacji, słuchajcie, przybyło do naszego brzegu, żeby powiadomić nas, co nadchodzi dalej w Raid Shadow Legends. Od razu, na wstępie, chciałbym powiedzieć, że większość informacji, jaka tu zostanie przedstawiona, jest za sprawą tego oto człowieka i tego oto filmiku. Także polecam w ogóle zostawić tam subskrypcję, jeśli nie przeszkadza wam język angliszański, bo Ash jest z Ameryki, ale super pozytywny content od niego zawsze jesteście w stanie zobaczyć, także polecam, zachęcam do obejrzenia nawet całego wywiadu, jeśli chcecie więcej się dowiedzieć niż tylko tu ode mnie. Ja postaram się, wiecie, zwięźle streścić, co nadchodzi, co jest. Może najpierw sobie zaczniemy, bo wiecie, dzisiaj taki newsowy, typowo newsowy odcineczek, pogadamy sobie właśnie o tym, co tam zostało mniej więcej powiedziane. Pokażę wam tutaj też, no zacznijmy sobie od takiego newsa, który rzuca się, no wiecie, w oczy, no portal się znowu świeci, portal się znowu świeci, Prism Shardy znowu są aktywne. Mamy tutaj taką mniejszą, można powiedzieć, pulę tych czempionów, mam wrażenie, przynajmniej legendarnych, bo tylko 6, z czego, no fuzje, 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 nie wiem, czy Rotos był fuzją? Nie mam pojęcia, to nie moje czasy, na Brogini był na pewno fuzją, ci wszyscy, no to te fuzje robiłem, no to wiem. A tak poza tym, no super czempiony, super czempiony, każdy jest godny polecenia, no Gnucik to jest w ogóle palce lizać, Helicat to ja z nim zawsze będę miał dobre wspomnienia, on otworzył mi klan bossa, po prostu wziął, zapukał do drzwi, nawet nie zapukał, on po prostu te drzwi rozwalił, powiedział: proszę, masz. Ja mu podziękowałem, uścisnęliśmy sobie ręce, jesteśmy przyjaciółmi w ogóle. Gniszako, Uko, no nie ma tu czempiona, słuchajcie, jak się trafi legenda, to z każdej się można ucieszyć, jeśli nie macie, to na 100% można się ucieszyć z każdej, dlatego może o epikach coś tutaj wiecie, no bo no jednak wiecie, no 12% jest, ale 88% jest zawsze miażdżące, więc pogadajmy o takiej ciemniejszej, pozytywniejszej stronie, czyli jak wypada epik, to z jakiego należy się ucieszyć. Ja osobiście jestem z fanem, nie, może nie fanem, ale Hoskarul, bardzo fajny. Bardzo fajny epic, słuchajcie. Stun na A1, 40% szans, stun na A2, 3-turowy, 75% szans. Jeszcze decrease turn meterka o 15%.
I tutaj mamy usunięcie każdego stuna z wszystkich naszych sprzymierzeńców, Increase Defense i Increase Resistance na dwie tury. To jest czteroturowa umiejętność. On sam jest odporny na stuny, nie można mu dać stuna oraz zwiększone są wszystkie obrażenia o 15% zadawanych przez naszych sprzymierzeńców do tych, którzy są pod stunem. Oscarul bardzo fajny. Tutaj jest też sympatyczny. Nie będę każdego Oscarula, wiecie, chciałem wam przedstawić, żeby wiecie, żebyście, no, może go zauważyli, może nikt go nie widział wcześniej. Kinigashi, może warto wspomnieć, że to chyba jedyny epic, który ma revive'a w Shadowkinach, tak mi się wydaje, jeśli się nie mylę, to mnie poprawcie. Jeśli nie macie Burnera, no to jak najbardziej Mordecai, AOE Burn, cudowna sprawa. Tak poza tym, no to co jeszcze tutaj Morak może warta jest troszkę uwagi z trzyturowym strengthem, ale poza tym chyba to wszystko. I jeszcze tylko dodam, że tutaj pierwsze kryształki mamy do zdobycia w turnieju za Sand Devil. No jestem ciekawy, czy, no bo tutaj mamy 40, jestem ciekawy, czy po prostu dadzą nam możliwość zdobycia tych 60, żeby sobie przynajmniej takiego jednego szardzika otworzyć. No ale to zobaczymy, nadchodzi gdzieś tam smoczek powolutku, także to wszystko przed nami. Przejdźmy sobie do samych nowości, do tego, co nadchodzi. Ash tam rozmawiał z jedną z szych, można powiedzieć. Nie no, nie, że można powiedzieć, tylko po prostu rozmawiał z jedną z szych, która wie, co, wiecie, insidy wszystkie zna, co jest grane. Pogadali sobie trochę o mitycznych czempionach. Mityczne czempiony, słuchajcie, czy jakiś balans będzie, czy one mają być OP, czy nie mają być. Odpowiedź jest krótka, one nie mają być OP. W sensie ten ich pogląd na te mityczne czempiony wydaje mi się, że jest ok, że to nie mają być czempiony, które jak wejdą, to niszczą kogoś, kto, wiecie, pracował wiele, no nawet lata, żeby mieć to, co ma i po prostu jeden mityczny czempion, pstryknięcie i hasta la vista. Także balans będzie na tej zasadzie. Dwukrotna szansa, no ciągle jest podtrzymywane tym, co było. Ja już pamiętam, że oni to wspominali wcześniej, że podwójna szansa na mityczne czempiony nie będzie, dopóki nie będzie tej puli zwiększonej, że tych mitycznych czempionów nie będzie więcej, tak? Do tej pory, do tego momentu nie będzie podwójnej szansy na mityczne czempiony. I tak to zostanie. Tam krążyły jakieś chyba ploteczki, coś tam, że zostanie zwiększona, wiecie, dodane parę miejsc, w których dadzą fragmenty chyba? Coś, wiecie, te fragmenty, Jezu, jak one się nazywają?
Kwarcy na Primale. Tak, o to mi chodziło. Dziękuję za ofertę, już tu wiadomo, jak coś się kliknie, od razu się wyświetla. No, ale to, na co ja czekałem, w końcu. Pozytywna, piękna, cudowna wiadomość. Żegnamy się z gościem, za którym nikt nie będzie tęsknił. Przynajmniej ja tak uważam. I jest to nie kto inny jak Reros, który zsiał spustoszenie, słuchajcie, na Hydrze. W moim klanie też go stosowali, no bo jak nie stosujesz, to o topkę nie było się co bić nawet. Jest on znerfiony, nie będzie już tutaj zadawał na tym A1 takich ogromnych obrażeń. Także całe szczęście będzie to ograniczone. Żegnamy się z nim, papa, ja tęsknić nie będę, słuchajcie, ja tęsknić zdecydowanie nie będę, cudownie. Następnym newsem wrócimy jeszcze do mitycznych, tak, do tych mitycznych czempionów. Nadchodzi permanentna fuzja, jest zapowiedziana permanentna fuzja, czyli jak kojarzycie, może jeszcze niektórzy mają, może niektórym jeszcze się nie udało tych rarów uzbierać. Razina tutaj, on przeważnie był razem z Broodmałem i Relic Keeperem. Fajnie, fajnie, że takie coś, mi się w ogóle ten zamysł podoba, jestem ciekawy, jak to będzie tu skonstruowane, jak to będzie tu wyglądać i gdzie będzie można zdobyć, jeśli tak to będzie wyglądało, powiedzmy podobnie do legendarnego czempiona, chociaż pewnie, no na pewno będzie to utrudnione, w końcu to mityczny czempion, to już było powiedziane również w wywiadzie, że no mityczne czempiony są po prostu cenione, no wiadomo, no najwyżej, tak, wyżej niż legendy. Ale fajnie, że ten content jest tutaj w końcu wykorzystany, bo tutaj mieliśmy jakieś permanentne fuzje, ale było ich naprawdę niewiele. Teraz mamy tylko te fuzje, wiecie, no pojawiają się dość często, nie ma co mówić. Ale też fajnie właśnie, że coś takiego się pojawi. Zobaczymy, jakie będą do tego wymagania. No gdzieś tam można już z tyłu głowy się przygotowywać na coś takiego. Chociaż no wiadomo, no nie wiemy, jak to będzie wyglądało, także to wszystko przed nami. O fuzji też coś wspominali, mitycznej? No, ja tu przypomnę. Na jednym filmików mówiłem, że tak może się wydarzyć. Co jeśli następną fuzją byłby mityczny czempion? No ale kiedy taka fuzja nadejdzie, to nie wiadomo. Również mówili, że nadchodzi coś wielkiego. Nadchodzi coś wielkiego do gry, wielki content i to raczej skierowany pod PvE, który będzie jeszcze szerszy niż Doom Tower, co no ciekawe co to będzie, ciekawe jak to będzie wyglądało i jaki poziom trudności tego będzie, czy to będzie właśnie bardziej, no zobaczymy. Jeśli o tym mówili, to nie zanotowałem tego w swojej głowie, także odsyłam jeszcze raz, serdecznie zachęcam. I co?
Ja tu wiem, słuchajcie, nawet po osobach znajomych, które tu w Raid Shadow Legends grają, że problemem zawsze jest, słuchajcie, ten nieszczęsny storage, tak? Ja sam nie mam go w ogóle ulepszonego do końca. No i na artefakty, tak? To wszystko ma podobno zostać zwiększone. Także możemy się cieszyć, że będzie więcej miejsca i na nasze postacie, i na nasz ekwipunek. No fajna sprawa, elegancko. Ja aktualnie widzicie, ja to tak kiszę tu i tam, kiszę tu i tam, tego wolcika jeszcze do końca nie ulepszałem, bo też jakoś tak, nie wiem, tak się kiszę na tych 160, no i co zrobić? Jedzenia cały czas tam mielę, legend i super epików aż tyle nie mam, żeby po prostu mieć tam zapełnione te moje skrzyneczki, które bądź co bądź też bywają pełne. Co do epików, to pojawił się tam temat, czy nadchodzi może, wiecie, takie jak jest na legendy, teraz +1 jest legenda, +2, +4 można zrobić legendę, czy takie coś na epiki będzie? Nic takiego w przyszłości raczej, w sensie no na razie, nic takiego nie jest planowane. I co jeszcze było tam wątkiem? Wątkiem był jeszcze klan, nie tyle klan versus klan, ale ja o klan versus klan wspomnę, że gdzieś mi się obiło o uszy, ja nie wiem, czy to było już oficjalne info, ale teraz właśnie mi się przypomniało, że w klan versus klan ma, ogólnie w klanie będzie można chyba zrobić minimalną ilość punktów, od której członkowie będą mogli otrzymywać nagrody za klan versus klan. Rozumiecie? To jest na zasadzie, żeby zwiększyć ten pułap, bo teraz tam, żeby zgarnąć nagrody na przykład za, nie wiem, no ogólne nagrody, tak? Tak jak tu mogę wejść, akurat się zaczęło. O, tu to chyba trzeba tylko 5000 punktów nabić, coś koło tego, to będzie można zwiększyć. Nie jestem pewien, czy też na personal rewards tak będzie, bo to personal to personal. Raczej tutaj o te chodzi, o te punkty, żeby odebrać te nagrody. Wiecie, że dla ludzi, którzy na przykład by nic nie zrobili, no to niestety nic nie mają. No. Taki zamysł słyszałem. Był również wątek o wojnach klanów, które mają być całkowicie odrębnym też contentem w grze. I gdzieś to tam nadchodzi w przyszłym roku raczej. Także to wszystko, co nas czeka. Słuchajcie, jest tego sporo. Ja was tu zasypałem tymi informacjami. Chciałem szybko wam zwięźle wiecie, przedstawić, co nadchodzi, co będzie. Wydaje mi się to tak dość, dość ciekawe. Dość ciekawe, wiadomo, że tak co do mojej teraz personalnej opinii przejdziemy, bo na razie mówiliśmy o suchych faktach, o suchych informacjach. Ja osobiście uważam, w sensie ten nowy content PvE, wielki, większy niż Doom Tower, ciekawi mnie, co to będzie, bo ja mam wrażenie, ja już na którymś odcinku mówiłem, że ogólnie kontentu nowego w grze jest dużo. Ja mam wrażenie, że niektórzy nawet nie robią tego nowego kontentu, że jest tego, wiecie, że te dungeony wyszły nowe, ten ascendy na artefakty i tutaj po prostu wiecie, że to jest to wyszło, ale czy to jest tak teraz, no rozumiecie, czy to będzie na zasadzie tego, żeby rzeczywiście ten nowy content PvE, który wyjdzie, będzie naprawdę taki zachęcający dla wszystkich. No Doom Tower jest fajny. Ja lubię osobiście Doom Tower. Doom Tower można na normalu pracować, żeby skończyć, później mamy harda, więc mamy ciągły progres na hardzie, są już naprawdę fajne nagrody, też trzeba bardziej pokombinować z drużynami, trzeba już tam zdecydowanie się wzmocnić co do swoich drużyn, ekwipunku ich, także tam widać taki, wiecie, progres, taki dla mnie jest zachęcający. Progresowanie w Doom Tower ja osobiście lubię, dlatego też mnie ciekawi, jak ten nowy content PvE będzie wyglądał, czy będzie na tyle, że tak powiem, no właśnie, no jedyne co mi przychodzi, no zachęcający po prostu, żeby to było takie coś, co wprawiło nas na, o kurczę, tam, ach, muszę to dziś zrobić, muszę to dziś zrobić, czy to będzie kolejny jakiś wysysacz energii, którego, no wiecie, no. No bo energii ostatnio to wysysają z nas, wysysają na tych dungeonach, a tutaj limit 130, jak jest, tak był. Jak jest, tak był, także no to dość, dość bolesna sprawa, <clears throat> tak mi się wydaje, co do tego limitu energii, jak na po prostu ilość rzeczy, na którą teraz możemy je wydawać, no bo to wiecie, no jest tego masa, jest tego naprawdę masa. Ja osobiście się cieszę z nerfów tego rerka, który niszczył troszkę tutaj tego, jak to się nazywa, Hydra Clash, który niszczył. Ja osobiście sam muszę jeszcze kluczyki wydać tak swoją drogą. Ale fajnie, fajnie będzie widzieć. Ja jestem ciekawy, jak to się zmieni, jak tutaj będzie teraz to wyglądało. No wiadomo, że są jeszcze drużyny, które zadają potężne obrażenia, no ale nie takie jak tamten złowieszczy rare, który po prostu tutaj rozgramiał te głowy na pół.
No dobra, no dobra. To chyba tyle. Nie będę wam przedłużać. 14 minut już i tak tutaj dla was nagrywam. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych nadchodzących zmianach. Z chęcią usłyszę od was wasze opinie w komentarzach. Jeśli wam się podobało, zostawcie kciukasa, subosa, jeśli chcecie się zatrzymać na dłużej i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.